List dziecka do alkoholiczki. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Dzisiaj chwytam za kartkę, adresując do ciebie list. Wrzucę go w skrzynkę, może przypadkiem go odczytasz dziś i przypomnisz sobie, co wywołało w tobie problem. Mąż, który ciałem tylko jest i robi problemy ciągle, a ty wieczorem zaczynasz popijać wino. I tak codziennie, co się stało z tobą, dziewczyno? Ukrywasz to przed mężem i dziećmi, bo ci wstyd, że alkohol ci pomaga normalnie z domu wyjść. I ja rozumiem, jest to presja. Dom, dzieci, mąż, przecież trzeba jakoś przetrwać. Alkoholiczka nie potrafi ci to przejść przez gardło. Na zewnątrz się uśmiechasz, a w środku jesteś martwą i mijasz się z prawdą i pragniesz to wykluczyć. Musisz przed sobą przyznać, że musisz się nauczyć, jak żyć bez ciągu alkoholowego. Pewnego dnia osiągasz stadium dna i pijesz wciąż i pijesz, aż nie zobaczysz dna. Sięgasz po wszystko, aby było czuć alkohol. Mimo wszystko wyrzuty sumienia wracają nocą i sama się pytasz po co, ale nie masz z tym kontroli. Musisz pić i wlewać alko nawet wbrew własnej woli. Dlaczego robisz z siebie moralne bagno? Chcą zabrać wam dzieciaki, bo za bardzo poszłaś w tango. Mamo, nie krzywdź nas, mamo, słyszysz nas? To twoje dzieci wołają, nie słyszysz ten głuchy płacz? Masz problem, ale pójdź na terapię i walcz. Dla nich warto czasem walczyć, dla ich uśmiechu tak. Dla nich jesteś wszystkim, jesteś priorytetem. Przerób dwanaście kroków i bądź autorytetem. Każdy czasem upada, idealnych ludzi nie ma przecież. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz. Zaczęło się od piwa, a później lampki wina. Tak początek tragedii rodzinnej się zaczyna. Alkohol zmienił ciebie i skrzywdził rodzinę. Oni siedzą w tym bagnie, mimo że to ty pijesz.